Więc posłuchaj mnie uważnie, bo nie będę powtarzał. To, co usłyszysz, znaczy większość, to, co usłyszą, to nie uwierzy. Bo większość ludzi nie wierzy, powiedzmy, w ten świat duchowy, ale w ten prawdziwy, nie ten ezoduchowy, co jest teraz ogromna moda, nagle wszyscy pomagają, są dobrzy, ojejku, super i w ogóle. Tylko to jest manipulacja. Cały ten rozwój duchowy. No ale ludzie się i z tego też budzą. Ja akurat urodziłem się taki, a nie inny, żeby tutaj pomagać. Ludzie nie wierzą w to. <laughs> No, ale jestem szczęśliwy. Robię to, co kocham. No i z tego żyję tylko. Tylko z pomocy ludziom. A pomagam już długo, bardzo długo. Od 10 roku życia. A zaczynałem od robienia kanapek, żeby nikt w domu nie wiedział i dokarmiałem bezdomnych. 10-letnie dziecko, coś koło tego. Ale wiedzę o życiu zgłębiam 40 lat, w tym roku mija. Jak dobrze policzyłem. No. Więc jeśli ktoś do mnie dzwoni po pomoc, to niech nie mówi, że jest świadomy, bo ja jeszcze mało wiem, tak naprawdę. A rozkminiam to całe życie, to jest pasja. Ja się nigdy nie obudziłem. Ja się tak urodziłem. Tutaj mam program w Matrixie Dziecko Indygo. Osobowość INFJ. Można sobie sprawdzić. Jestem szczery chłopak do bólu. Nie szczypę się z nikim ani z niczym. No bo krzywdy nie robię, nie? Energetycznie. I dlatego ludzi uczę też tego, ponieważ robię sesje kompleksowe. To nie są jakieś bzdury, jakieś, mówię, ezoduchowe, jakieś popaprance, coś tam, że uzdrawiają. Około 80% u uzdrowicieli, w cudzysłowie oczywiście, szkodzi. I 100% ezoteryków. Ezoterykom też pomagam, wszystkim pomogę. Ja nie patrzę, co ty zrobiłeś, kim ty jesteś. Szanuj mnie, ja cię też uszanuję. Nie szanujesz mnie, no to trzymaj się z daleka, bo i tak energia wróci. Ja nic nie wysyłam negatywnego, nie można tak. A ludzie się niszczą. Nawzajem. Dlaczego? <laughs> Ponieważ stado tak zwane składa się z 75% ludzi, ale ludzi bez duszy. To są, nazywacie ich toksycy, no. Tak ludzie mówią na to. Na nich. No to są programy Matrixa, ale mówię, jest zabawa.
Ale zabawa dopiero się zaczyna po mojej sesji. A moja sesja polega na tym, że umawiam się z daną osobą na konkretną godzinę. Godzina mi jest obojętna. 24 godziny na dobę jestem dostępny. Każdego dnia, o każdej porze <laughs> tej roku również, no. To jest pasja, to nie są jakieś bzdury. Ja tu się nie będę za dużo produkował, tylko konkretnie powiem, taka sesja to ma pomóc na wszystko. Nieważne, czy to są problemy finansowe, zdrowotne, jakieś miłosne, sądowe jakieś sprawy. To jest energia światła. Ludzie mówią, którzy mnie słuchają nawet, że przyciągam ich. Jeśli kogoś przyciągam, jakiś ma taki, że magnes do mnie czuje, no to znaczy, że jego dusza prowadzi. Bo ja jeszcze nie trafiłem drugiego człowieka tego jak ja, który by tłumaczył o duszy. Czym jest dusza, jak z nią się komunikować, jak ona przekazuje. To chyba tylko <laughs> u mnie, no. Ja tu się specjalnie urodziłem do pomocy, dlatego się taki urodziłem. Ale mam ciszę, spokój, komfort, bo samotność jest komfortem. No, naprawdę. To jest jedno, bo jak ktoś ma ego, to kogoś chce. A najpierw trzeba tutaj zacząć od siebie, bo jak z sobą dobrze się nie czujemy, no to z drugą osobą tym bardziej się nie będziemy dobrze czuć. Ale gdy my, jak to wytłumaczyć? Chodzi o to, że jak połączenie moja sesja z tą duszą naprawi, to ona prowadzi i ufamy tylko duszy, nikomu innemu. Dusza zawsze nas ostrzega, tylko że ludzie sobie zepsuli łączność, jak ja to mówię, internetem, używkami, różnymi rzeczami, szczególnie negatywnymi emocjami. Ale do zła też nie można mieć problemu, tego, no, pretensji. Zło jest po to, żeby czynić zło. Ja już wiem, o co tutaj biega, ale i tak podkreślam, jeszcze mało wiem, ale już wiem, jak ten Matrix działa, to wszystko mi się potwierdza, co od nastolatka czułem. No, to jest gra dusz po prostu. Tylko że dusze tu zapominają, zło sobie robi z nimi co chce. Dusze płaczą, narzekają, a mają potężną moc. To zło się boi tych dusz, no, bo tam jest światło. Spadnie, nie spadnie. O. Dobra, to i tak nagrywam. Chociaż to już powinno być dawno nagrane, ale Matrix też mnie blokuje, no. I przed sesjami też ludzi blokuje, bo człowiek czuje do mnie magnetyzm, ale odczuwa lęki, żeby zanim do mnie zadzwoni. A jak masz lęki, coś, ty nic nie gadasz, to ja mówię. <laughs> No, ja ci mówię, co, jak ta sesja, jak to wygląda, co, jak po sesji, bo ja też chcę po sesji pogadać, potem po tygodniu.
Ale to nie jest online. To nie potrzebuję żadnych zdjęć, nic. Ktoś do mnie dzwoni na telefon, przecież go nie widzę. Mówi, zrób sesję mi tam, czy komuś, nawet bez wiedzy. Mogę robić bez wiedzy, mam to sprawdzone. Bo skoro ktoś umiera na ojomie i znaczy, no to ten, nie, inny przykład dam, nie. Na przykład jak jest ten, w szpitalu. Jest człowiek ciężko chory, no rodzina chce mu pomóc, nie? Znaczy, no tak powinno być, tylko mówię, w każdych rodzinach są istoty bez duszy. Oni są, to są betony, to są, to mówię, ja mówię, a to pustaki, to jest takie powiedzenie, pusty jak dzban, nie? Nie ma esencji tej duszy, tej cząstki, przepotężnej cząstki. A dusze są tutaj najwięcej jest młodych dusz, nie? Dlatego jest jak jest, nieogarnięte to i no i tacy są jak ja, a niewielu jest takich jak ja, gwarantuję. Kiedyś może opowiem więcej. Ale są tacy do pomocy. No, a hejt? <laughs> Ho, ho, teraz to ja prowokuję hejt, a ludzie płaczą. A co mnie to obchodzi opinia innych? Ja wiem, jaki jestem. Też popełniam błędy, też krzywdzę człowieka. To nie to, że specjalnie, ale ja już wiem z obserwacji, jak to działa czasami na coś jest tak silny taki impuls, że nie mamy wpływu nawet. Nawet to wychwyciłem, no. Bo tu jest prawo wolnej woli. Ja też nikogo nie namawiam na sesję. Mówię, taki jestem, urodziłem się, dawaj do mnie, pomogę ci, masz duszę ten. Ale chodzi tutaj, że każdy ma to prawo wolnej woli na przykład, że decyduje, czy pokieruje się tym, co czuje, jeśli ma duszę oczywiście, czy umysłem. A przez umysł Matrix tam miesza i to galancie. Wiem po sobie, no dostałem tak po tyłku od dziecka, że no, a teraz uśmiechnięty, szczęśliwy, zadowolony. Bo kocham to, co robię, nie? No, ludzie się dziwią, jak to może być pasją pomoc, no ale u mnie są konkrety, nie? No na byle kogo nie trafiłeś, że tak powiem, no. Więc co do jeszcze do tego szpitala. I na przykład człowiek w szpitalu, no nie chce sesji, bo nie wierzy, bo ten, bo ten. Ja się nie dziwię, że ludzie nie wierzą, bo tego dziadostwa, tych ezoduchowych popapranców, tych przyklejeńców do Matrixa, bo oni są w tych Matrixach przyklejeni. A ja nigdy nie byłem przyklejony, <laughs> to nie jestem od, jak to się mówiło, odklejony, <laughs> no. No, <laughs> no i na ogół mam takie dni, ale też dostaję po dupie, też płaczę z bólu, ale przede wszystkim płaczę ze szczęścia, nie? Chodź, chodź.
No, Matrix mnie dojeżdża cały czas praktycznie, ale nie można się dać. To my mamy tą moc. No i tak się ja mam dogadane, bo jak żyję w czterech ścianach, nie mam się z kim spotykać, tak sobie gdzieś pójść, czy coś gdzieś, rowerem se pojechać, a jeżdżę mnóstwo teraz, no bo mam mnóstwo energii, znaczy teraz. W zimę też jeździłem, cały rok, no bo co ja mam robić, jak mam pełną energii. I właśnie, jak ktoś do mnie dzwoni, najlepszym dowodem jest to, jak się poczuje, nawet bóle odejdą. Tak jak się poczuje psychicznie, fizycznie, no skoro ktoś ze mną rozmawia, nawet mnie teraz słuchając, i już się lepiej czuje, tak mi ludzie mówią, no. Coś w tym jest, bo <laughs> sprawdziłem to na sobie, <laughs> no. Coś w tym jest, ale nie robię tego dla siebie, co dla ludzi, nie? Sposoby na pieniądze rozdawałem za darmo, nie ma wdzięczności, no bo za darmo. A właśnie, sesje. Nie chcę się o tym gadać, bo troszkę już się jestem przegadany tymi ludźmi i dlatego naprawdę proszę, nie, jak ktoś nie jest pewny pomocy, nie dzwonić. Jeśli nie masz pieniędzy, no i tu jest zawsze ten, to nie dzwonisz, chyba że nie wiem, coś będziesz miał do zaoferowania, nie wiem, co może, wszystko no. A, <laughs> oprócz seksu, bo miałem propozycję seksu za sesję. Nawet się osobiście spotkałem, tak wyszło, ale nic nie wyszło. <laughs> No miałem raz, ja odmówiłem. Ja jestem, no uważam się raczej za porządnego faceta. Tam grzeczny to jakiś tam chłopiec nie jestem. Ale staram się być dobry. No i na tym to polega, że zło nas dociska. No to trafia ktoś do mnie, ja mu tam kładę do tej, może nie głowy, ale do serca. Ta moc wzrasta, jak jest dusza i to też dusza decyduje o uzdrowieniu. Ja nie mam żadnego wpływu na efekty sesji, w ogóle przebieg, nic. Aha, przebieg, więc tak, w trakcie sesji człowiek może sobie przysnąć. Większość tak ma. Mało, mało kto ma tak, że nic nie poczuje na przykład. Że przeleży tego, ale to nie chodzi o to, żeby coś czuć, bo niektórych, no właśnie, no i ja wiem coś takiego, w co ktoś nie uwierzy i też nie wiem, jak to przekazywać. No dobra, nieważne. To można w sobie ze mną pogadać. Tylko tak, pogadać, ale pogadać, jak już zapłaci za sesję tego, wszystko będzie, to pogadamy, jak się potem poprowadzę, tylko też nie będę nianczył, ani się z nikim przyjaźnił. O, bo miałem do każdego jako przyjaciel podchodzę, bo to jest miłość bezwarunkowa, ja nie patrzę, czy jesteś zły, negatywny, czy jakim ty jesteś rasą gazią, czy tam jakąś insekty, co mnie to obchodzi? No są, no my też jesteśmy jakimiś rasami, nie? Tylko że ludzie nie wiedzą, kim naprawdę są. Myślą, że oni są w tej materii, siedzą tego, a tu jest taka moc, macie dostęp do pieniędzy, do zdrowia, no. Skoro większość chorób bierze się z negatywnych emocji, o czym lekarze nie mówią, To jak człowiek by te odwrócił emocje, no wiem, to jest ciężko, ale to jest moje doświadczenie. Nikt, żadne guru, żadne książki, internety, to ja, no ja tak mam, no, mam takie coś, no, <laughs> bez tego nie mógłbym pomagać. Ale chodzi, że żadnych książek, internetów, takich rzeczy nie używać, bo no mówią w tych rozwojach demonicznych New Age, że wszystko mamy w sobie, nie? To jak jest stado większości w tych też, no to bez dusz tego to są róże po paprance, ale to są tacy no mili, nie? Tacy normalni mi się chciało rzec, nie? Ale nie mają duszy, no bez nich ten świat by nie istniał. No ale o tym to ja będę chyba sobie opowiadał, bo ludzie już mnie prosili, żebym nagrywał wideo, opowiadał. Teraz mamy rok 2000, no ze 7 lat może temu, no. No, ale to tak może i lepiej, bo coraz więcej wiem, nie? Ale i tak wciąż mało, więc tak, <laughs> wiem jak gadam, bo mi się tego nie chce nagrywać, ale muszę, bo muszę pomagać. Znaczy nie muszę pomagać, ale po prostu no, ja to czuję głębią po prostu, no. Wiem jak to pomagać i potem cierpieć też wiem, no. I dlatego teraz w tych czasach, to są już czasy ostateczne, nabudzenie się, ja wiem co ja mówię i tak co czuję, to tak chyba się potwierdzić i to co też tam gdzieś tam usłyszałem, że ludzie, którzy się natychmiast teraz nie obudzą w tym roku, to w następnym tracą wolną wolę i będą <laughs> robotami. I już jest ile ich jest. Już nie mówię o tych bez dusz, ale to są ludzie z duszami, co są opętani. I też mnie atakują. No, mam się na nich denerwować? Jak będę się wkurzał na kogoś, to ja zasilam. Jeśli to jest jakiś wampir energetyczny, tak zwany toksyk, jak to się ludzie tam sobie mówią, to ja go zasilam, karmię, jemu chodzi o tą energię. A jak się wysyła miłość? <laughs> No bo, o właśnie, to jest znaczy obowiązkowo. Zmiany zaczynamy od siebie. O, długi temat, kiedy indziej. Ale chodzi o to, żeby wysyłać po prostu miłość. Czy światło, że sobie wyobrażamy nawet, że strumień energii płynie z serca. Ktoś nas denerwuje, <laughs> nie będę bluźnił, bo zacząłem też bluźnić, bo no, dojeżdżały mnie te wampiry, nie powiem. I co? I sam przeciw wszystkim i co? <laughs> Jestem zdrowy, zadowolony, no a niektórzy już popadali, to dosłownie, bo energia wraca. No więc tak, wysyłaj tą miłość, nie denerwować się i odwracać to, no. A jak chcesz natychmiast konkrety, No to zadzwoń, no. Zadzwoń. Pogadamy chwilę. A, ceny sesji, właśnie. Jak ktoś tam nie wierzy czy coś, to tak zrobiłem, że 5 minut, nie? Tam powiedzmy tam. Ale 5 minut też daję. To nie to, że o 5 minut, a tam też, to jest energia światła, tego za życia się nie ogarnie. Ja tego nie ogarnę, <laughs> więc jak ja czegoś nie ogarniam, to jest grubo, nie? Ale cały czas rozkminiam to życie, non stop każdego dnia. No, więc zapomniałem, co chciałem powiedzieć, ja tak mam. No, ja mam gadane. Bo mam tyle do przekazania, dlatego zrobię jakieś materiały powrzucam. Oczywiście <laughs> większość nie uwierzy, no. Ale też nie powiem, że ja wiem coś na 100%, że o, ja wiem wszystko, tak. Nie, ja jeszcze mało wiem, nie? Na to już mówiłem. <laughs> Ale mówię, ja mam frajdę, bo tu chodzi o tę sesję, że to światło jak przepłynie, to wszystko się to zło otrzepia, te podszczepy, to wszystko, te po tych ezoterycznych, duchowych talizmanach, kartach i uzdrowicielach, no. To już są osobne tematy, ale chodzi o to, że właśnie taka sesja, taka już taka normalna sesja, to trwa tak od 15 minut, 30 albo 60, nie? Za 15 minut to jest 500 zł, za 30 minut 700, za 60 1000. Ja nic mówię, nie gwarantuję, nie obiecuję. Ja tylko pośredniczę, a największe baty za to dostaję. No tak wyszło. Teraz mam z tego, no śmiech, ale kiedyś miałem łzy, co się nie wstydzę, to są wszystko emocje, tylko trzeba nad nimi zapanować. Ale każdy ma granice, nawet ja, nie? Ale moje granice się naprawdę rozszerzyły, bo nie można zajść na tego Matrixa, trzeba być świadomym. Ale to właśnie kładę ludziom do głowy po sesji. Tam jest to tak zwane oczyszczanie czakr, tylko ta nazwa to też mnie trochę śmieszy, ale tam kiedy indziej. Ustawianie tych meridianów, punktów energetycznych. Naprawa DNA i właśnie po naprawie tej DNA to wszystko, ta dusza tam jest, no, znaczy dusza, my jesteśmy w całości, ja nie umiem tego opisać, to jest, i tak to jest symulacja, no, <laughs> i o tym też pewnie powiem, bo to. No właśnie, ja coś takiego mam, że ja to czuję, czuję to wewnątrz, ale nie umiem tego na słowa wyrazić, no. No mówię, jak chcecie sesję, czy ktoś chce, robię też bez wiedzy. Nie musi ktoś tam wiedzieć, nie? No bo mówię, ktoś umierający jest, rodzina mnie prosi, no to, a człowiek mówi, że nie. No to co, nie pomóc? Mamy go zostawić? Bo przez umysł demony mi manipulują, że to niemożliwe tego. Wystarczy pijąc alkohol, już jest człowiek opętany. Spiryt, duch, spirytus, zły duch, nie? Czy jakoś tak, <laughs> no.
Kurde, co tam dżiny, kurde, te wróżki, szeptuszki, zębuszki, <laughs> dajcie spokój. Raz był na mnie hejt na jednej grupie ezoterycznej, co byłem tam aż 2 lata, bo ja ich tam wyciągałem z tego bagna. Ja tam nie patrzę, jaki ty jesteś. Nie zawsze poznam negatywną istotę, o nie. Jak ja miał trzecie oko niezablokowane, bo mi zablokowali jeszcze za życia podobno nawet <laughs> słyszałem, no grubo. To bym wszystko peplał ludziom, <laughs> nie? No. A tak to sam rozkminiam, mam inne ten, jasnoczucia, jasnowiedzenia, no. Więc opętania, nie opętania, choroby psychiczne to to samo, nie? To pomagam. I jedna sesja, uważam, że jedna sesja. Ja nie chcę, żeby człowiek do mnie biegał i tracił pieniądze i czas. Jedna sesja, jaki tam tłumaczę, po tygodniu, po sesji do mnie dzwoni.